Dzisiaj poruszę dwa tematy, przysięgi i druhny. Jeśli druhny, świadkowie, trochę to jest dla mnie niejasne, to wszystko, co się dzieje, jakby świadek, później druhna, druhna honorowa, czy druhna honorowa równa się świadek, to nie jest dla mnie do końca jasne, możecie dawać znać, jeśli dla Was jest. Natomiast powiem Wam, jak to będzie u nas, bo będzie trochę inaczej. My mamy bardzo małe wesele, jest to wesele za granicą, także w związku z tym też wybór jest ograniczony, jeśli chodzi o ilość osób. I ciekawa jestem, co o tym myślicie. Więc na naszym weselu będzie dwóch drużbów i tym samym świadków, więc u mnie będzie mój brat i u mojego narzeczonego także będzie jego brat. Żeby Wam nakreślić trochę sytuację, my obydwoje mamy podwójkę braci, a że ślub kościelny będzie bardzo małą uroczystością i będzie za granicą, więc bardzo ograniczyliśmy ilość osób. To nie mam po prostu tyle kobiet w rodzinie, które mogłyby to zrobić. Znaczy mogłabym oczywiście, moglibyśmy wziąć albo mamy, albo moją bratową, ale no tutaj też mojemu bratu zależało na tym, żeby być tym świadkiem. No i też myślę, że fajnie, jak jego brat też będzie mógł być. Także dajcie znać, co myślicie o czymś takim i czy byliście na takim weselu. Jest to trochę zabawne dla mnie z tego punktu, że to teraz co, mój brat powinien być na panieńskim? Albo no rzeczy typu mój brat zapinający mi suknię, no pewnie raczej to będzie moja mama albo moja bratowa. Ale myślę, że jest to fajne i cieszę się, że tak będzie. Powiem Wam, że co jest ciekawe, to ja myślałam, że są jakieś ograniczenia, a absolutnie nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o to, kto może być świadkiem. Także się zdziwiłam. Przykładowe zwroty do Twojej przysięgi małżeńskiej. Pierwszy. Na początku myślałam, że poznaliśmy się przypadkiem, ale teraz wiem, że byliśmy sobie pisani. Z klasą. Krótkie. Oczywiście coś musicie jeszcze dodać od siebie, ale to są takie, wiecie, punchliny. Dalej. Jesteś najwspanialszą osobą, z jaką wyobrażam sobie moje życie. Proste, ale wzruszające. Obiecuję być z Tobą zawsze, robiąc wszystko i nic. To już takie ze smaczkiem. Dalej. Obiecuję każdego ranka kochać Cię bardziej niż poprzedniego wieczoru. To mi się podoba, bo to tak zwraca uwagę na to, że wasza miłość będzie ciągle rosnąć, rosnąć i rosnąć. Wiem, że jesteśmy sobie pisani. Wierzę, że nasza miłość nigdy się nie zestarzeje. Jeśli jutra miałoby nie być, mogę przeżyć dziś spokojnie, wiedząc, że jestem z Tobą. Myślę, że to jest takie bardzo romantyczne, jeśli macie romantyka po drugiej stronie, to na pewno trafi do jego serca. Od pierwszego pocałunku w czoło, od pierwszego kocham Cię, jestem Twoja na wieki wieków. To też jest takie romantyczne. I dalej, dziś wychodzę za mąż, za obrońcę mojego serca, za mój powód do uśmiechu, za miłość mojego życia. To też jest takie trochę poetyckie, powiedziałabym. Dajcie znać, jakie byście pomysły dodali do tej przysięgi, albo może co wy daliście w swojej przysiędze i czy w ogóle robiliście przysięgę małżeńską, bo to bardziej taki zachodni zwyczaj. 108 dni do ślubu, reality check. Najważniejszy progres jest taki, że stworzyłam pięknego Excela, Google Sheetsa, z którego jestem bardzo dumna i który teraz będzie mi służył jako takie główne źródło informacji i już Wam pokażę trochę więcej na ten temat. Tutaj mamy plik, który stworzyłam w Google Sheetsach do planowania ślubu. Pierwsza zakładka to jest taka ogólna, możemy sobie obserwować stan prac podzielony na poszczególne kategorie i w zależności od tego, tutaj jest jeszcze nieuzupełnione, ale jak dużo będzie wypełnionych komórek, wypełnionych zadań w poszczególnych kategoriach, tak wypełnienie komórki także będzie się zwiększać kolorem. I dalej mamy sekcje, na które sobie podzieliłam ten plik. Łatwo teraz z sekcji, powiedzmy, że z kategorii miejsca chcemy przejść do zakładki kościół. Ja biorę ślub kościelny, także to jest cała zakładka. Otwieram sobie i tutaj możemy zobaczyć, co mamy wypełnione, 47%, co też można sobie łatwo zaobserwować tutaj, że mamy prawie połowę już wypełnioną. I tak, jak wejdę sobie jeszcze raz w ten kościół, to widzę, jakie dokumenty mamy już skompletowane, jakie mamy w trakcie, co tu jeszcze, ksiądz, który musi być zamówiony i już jest, kościół do zatwierdzenia, ozdoby, pudełko na obrączki, skrzypaczka i tak dalej, i tak dalej. I tutaj te wszystkie rzeczy się wypełniają automatycznie, to znaczy kiedy na przykład ja sobie tutaj napiszę zrobione, to mi się zmieni na niebiesko, tutaj się zrobi 53% i kiedy wrócę, mam troszeczkę więcej. Może tego tak nie widać, ale musicie uwierzyć, że jest troszkę więcej. Także to jest duży progres z mojej strony, dlatego że teraz będę sobie wszystko ładnie w tym pliczku zapisywać. I koniec końców, oprócz tego, że będę miała wszystkie rzeczy tutaj uporządkowane, przez rzeczy do zrobienia, plan ślubu, koordynatorów i kontakty, willę, kościół, młodych, jak się przygotowujemy, jedzenie i napoje, rozrywka, logistyka, foto, wideo, goście, jaka jest lista gości, jakie prezenty, zaproszenia, to też będzie sumowany budżet, dzięki temu będę mogła wtedy z łatwością policzyć sobie koszt tego ślubu i będzie to też dla mnie Szablon, którego będę używać do drugiego ślubu, czyli ślubu cywilnego. A jeśli chodzi o update co do poprzedniej listy, to to, co się zmieniło, to że będziemy w ogóle zmieniać kościół na lepszy i poza tym chyba nie ma za bardzo update'ów. Już klaruje nam się, jakie chcemy piosenki, ale nic nie jest tak skończone, skończone, więc mamy kilka propozycji piosenek i zastanawiamy się już coraz bardziej nad konkretnymi tematami i wpisujemy datę do tego mojego pliczku. No i więcej update'ów wkrótce. Zastanawiasz się, jakie piosenki powinnaś mieć na swoim ślubie kościelnym? Przychodzę z odpowiedzią. Schowaj mnie. Jedna z moich ulubionych propozycji. Chciałabym zaznaczyć, że wszędzie praktycznie będą skrzypce, ponieważ ja będę miała skrzypce. Patrzę na skrzypce głównie. Nie musisz mówić nic. Też bardzo ładna propozycja. Canon in D, jeśli tak to się czyta. Ave Maria. Na pewno ciekawy, ale też fajny wybór. Ty tylko mnie poprowadź. To już nie jest mój faworyt, ale dużo ludzi poleca.
Poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Oceany. Też nie mój faworyt, ale wrzucam, może komuś się przyda.
Imię Twe i ponad fale patrzeć chcę, gdy burzą się mej duszy pokój w Tobie jest, gdzie pójdziesz Ty?
I ostatnia propozycja na dziś to ofiaruję Tobie, Panie mój. Tylko się zastanówcie, bo tam jest, że Tyś miłością mą jedyną jest, więc jeśli będziecie mieli śpiewaną wersję, to nie wiem, czy pasuje, ale wrzucam.
No i to tyle na dzisiaj. Koniecznie dajcie znać, czy coś Wam wpadło w ucho, czy coś z tego wybierzecie, albo może macie lepsze propozycje i chętnie je przyjmę.